Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w ten świąteczny czas. Dzisiaj zaczynamy trzydniowy maraton razem z nami, czyli taki świetny, świąteczny vlog z trzech dni, czyli dzisiaj mamy sobotę wielkanocną, jutro niedziela i poniedziałek. Dzisiaj byliśmy w sumie Marcin z Aleksem, bo ja byłam w pracy, także święcili jajeczka. I dziś jest ten dzień, kiedy my sobie gotujemy, przygotujemy, przygotowujemy potrawy. O potrawach będziemy za chwilę rozmawiać. Teraz tak chciałam się z Wami przywitać i zapowiedzieć, co takiego się dziać będzie. A więc dziś gotujemy, jutro jedziemy do... <laughs> Franki się ślizga. Jutro jedziemy do Marcina rodziców, a w poniedziałek najprawdopodobniej odpoczywamy. Leżymy do góry. <laughs> Także, także troszeczkę odpoczniemy sobie w gronie rodziny. No i co? I zapraszam Was dzisiaj chwilkę do mojej kuchni. Powiem Wam, poopowiadam Wam, co takiego będziemy robić. Dużo tego nie będzie. Wam pisałam właśnie na blogu, że właśnie ja wyjeżdżam w pierwszy dzień, także cały dzień mnie nie będzie, więc tak naprawdę na drugi dzień przygotowuję, przygotowuję potrawy. Dziś mamy taki dzień bardziej postny, tak jak wczoraj, także dzisiaj e, śledzie, <laughs> rybki, jajeczka i te sprawy. E, I co, kochani? I idziemy do kuchni. Do kuchni Was zaproszę. Zanim Was zaproszę do kuchni, to Wam pokażę, co takiego e, mój kochany mąż robi, e, Marcinek. Także Marcin, co robisz? Cześć.
Patrzę tutaj.
No przywitaj się ładnie z nami, bo jesteś kultura...
Witajcie kochani!
Jesteś kulturalny człowiek, czy niekulturalny?
Witajcie kochani!
Tak, Marcinek oczywiście, Marcin jest facebookowy chłopak.
Marcin, o, Marcin, o, zaraz wam Marcin pokażę.
Pokaż, co Marcinku wstawiłeś.
Czekaj, najpierw rybki odstawimy.
O, Marcin jest wędkarz, oczywiście kartka, karta wędkarska i te sprawy, o.
O, tu o, profil, mm, woda.
O, o, pięknie.
Mm. A tu dzisiejsze zdjęcie, proszę Państwa.
O, jest Marcinek.
O, proszę bardzo.
Czyli, czyli wielka, wielkanocny Marcinek.
Jest. Wielkanocny zajączek.
O, pięknie. W kuchni zdjęcie, no elegancko zrobiłeś.
Jest.
Ładnie sobie zrobiłeś tło, no.
Zapraszam na mój profil.
O, zapraszamy Marcina profil <laughs> Facebook pod spodem, tak? A Frania co robi? Ojeju, ziewa!
Ziewamy, ziewamy.
Francia pancia.
Ziewam mordę, tak?
A Franki już biegnie do mnie, już leci do niego.
Łapa, łapa.
I daj panciowi, daj łapę.
Ej, nie, autka nie bierzemy od Aleksa, nie, nie, nie.
O. Franki jest nie do niegrzeczniów.
Mordę.
Franki, chodź, pokaż się. No Franki, cześć. No.
Jedziemy na ryby niedługo.
Cześć, no Marcin jedzie na ryby, na kiedy Marcin? Na majówkę.
trzydziestego kwietnia.
Zostawia znowu żonę samą. Opuszcza mnie. <laughs> Tak, Marcin? No, biedna ja jestem. Dobra, tam za oknem u nas wisi pranie, Marcin.
Wesołych świąt, kochani!
O, właśnie, złóż ładnie życzenia, no.
Wesołych świąt, zdrowia, szczęścia, pogody ducha,
Zdrowia. Szczęścia. <laughs> Smacznego jajka. O, smacznego jajka.
smacznego jajka.
Mokrego śmigusa dyngusa, nie Marcinku?
Tak.
No ale ty jesteś taki dobry.
Niech Jezus Chrystus napełni was wszystkich ciepłem, pokojem
Tak, w waszych sercach zamieszka, tak, przede wszystkim.
I radością. <laughs> Także my razem tutaj jesteśmy naprawdę zespół nie z tej ziemi, po prostu no my się dopełniamy. A, w każdym, od, od początku do końca. No i dobra, Franciu, co robisz? Idziemy, Marcinku, robić do kuchni, nie?
No, porobione.
A, a dobra.
Marcinek już porobił.
Wy go nie słuchajcie w ogóle, bo Marcin tak zawsze gada, co ja nie powiem, to on wiecznie tylko aha, już porobione, porobione i tak mi pomaga. Także Marcin mi bardzo dużo pomaga, dlatego że no ja pracowałam i piątek, i dzisiaj sobotę, jutro mam wolne i poniedziałek tylko, także hmm. I co my tutaj, <laughs> uuu, zobaczcie na to. Także tutaj nam się przygotowują um, gołąbeczki, jak już widzicie, kapustkę Marcin zrobił, zaskoczył mnie bardzo, bo myślałam, że jeszcze tego nie zrobił. Mięsko tutaj zaraz ryż będę prażyć, a tu nasza, o właśnie, nasze koszyczki przepiękne. Dajcie znać, co wy wkładacie w ogóle do koszyczka wielkanocnego, bo u nas tak. Po pierwsze, no to najważniejsze, czyli jajeczka. Są trzy w sumie, Aluś ma jeszcze swoje, zaraz Alusia też pokażemy. Franiu nie wolno. Chlebek, taki specjalny wielkanocny. Tutaj babeczka, nie wolno. Patrzcie na tego głodomora, patrzcie. Babeczka, tutaj jest oczywiście zapałki, czyli ogień, kiełbaska, druga kiełbaska w kształcie jajeczka, sól, chrzan, baranek. I to jest tyle, jeśli chodzi o... Aluś przybiegł. I jeszcze y, Alusia oczywiście piękna, taka bardziej już słodyczowa wersja, same jajeczka i jego tutaj, jak widzicie, jajeczko też prawdziwe jest i baranek. Także taki Aluś miał też piękny koszyczek. Y, także to są nasze, nasze przepiękne koszyczki. A wczoraj jeszcze, powiem wam szybko, byłam właśnie w Pepco kupić sobie takie półmiski, bo nie mam takich w sumie na sałatki. Y, I taki, jak widzicie, bardziej kwadratowy, dziewiętnaście złotych. I tutaj właśnie damy sobie jedną z sałatek. Y, I tutaj druga sałatka będzie taka ze szpinakiem, z kurczakiem i tak dalej. To będzie taka jarzynka. I co mamy? A tutaj jeszcze zakupy, resztka zakupów. I mamy już zrobioną, zobaczcie, tylko Frankiego muszę trzymać, galaretkę. Ja robię sobie galaretkę najczęściej właśnie o w takiej formie, czyli cisza, czyli filiżankowej.
Dobra.
I tutaj na dole mamy, o, na przykład tu widzicie groszek, marchewki trochę i mięsko. Także mój mąż uwielbia, dla męża. Także galaretę mamy gotową.
Kochani, kochani, wszystko to ja zrobiłem, wszystko, kochani.
Tak, no, ale to jest racja, no ja muszę przyznać rację, zaprzeczać nie będę, że Marcin bardzo dużo robi.
Tu proszę bardzo, kochani, cyk, pyk, gołąbeczki, pyk, mięsko się robi, że na ryż będziemy.
Tak. I zaraz ryż będziemy robić. Marcin, ale osobny może kanał o gotowaniu <laughs> utworzymy.
Po co się chwalić moją zdolnością? Nie ma co.
No, nie będziemy się chwalić. No i dobra, także kochani, my sobie, kochani, kochani, my sobie, cisza!
Witajcie, kochani.
My robimy ryż i później wam będziemy pokazywać, jak to mniej więcej u nas wygląda.
I składamy a kysz.
A kysz, a kysz, także mieliśmy robić gołąbki.
Tak, i co by zjadł?
O, niestety spaliło na panewkach. Franki padł jak kawka. Mąż Zalek na Facebooku z Coca-Colą obok. Cały Marcinek. Hm.
A ja, żeby nie było ciemno, to cała ja będę gotować. Nie no, żartuję, tam Marcin chwilę jeszcze odpoczywa. A ja coś wam chciałam powiedzieć? Hmm, Marcina widać źle. E, nie, w sumie chyba nic takiego ciekawego. Przeglądałam sobie przed chwilą ten kawałek filmu, co nagrywałam przed chwilą i kurczę, zauważyłam, że fajnie mam wytuszowane dzisiaj rzęsy. E, dalej tuszuję tym mm, tuszem z Oriflame. Powiem wam szczerze, naprawdę jestem nim zachwycona, to jest ten The One. E, daje fajny efekt i właśnie tak szybciutko się nim maluje rano, także super. Jeszcze wam pokażę tylko, o, właśnie ozdobę taką typowo wielkanocną. Powiem wam szczerze, że w tym roku zawaliłam sprawę, bo praktycznie w ogóle nie mam żadnych ozdób. Tutaj jak widzicie, o takie coś jest, rzeżuszka zrobiona, mama mi to zrobiła. Yy, bazie, kwiatuszki też żółte, nie wiem jak one się nazywają dokładnie, i kurczaczek taki różowy. Yy, no i tam jest ziemia, to jest żywa rzeżuszka, żeby, żeby nie było. Także tak i tak naprawdę <laughs> tu cienko, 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 nie mam żadnych ozdób. W sumie muszę coś, coś kupić, bo u mamy tam miałam więcej, no ale ja nie mam. O, i wam tylko pokażę, skrzypią te krzesła. Szybciutko jaką sałatkę będę robiła, bo będę robiła taką zwykłą jarzynową i... Hmm. I, i sałatkę już Wam pokazuję. Ja chciałam robić tą z serem, ale jeszcze się zastanowię, ale zrobię na sto procent tą z kurczakiem. Mniej więcej ona wygląda w ten sposób. Tutaj możecie sobie zobaczyć, ale wielki paluch <laughs> w zbliżeniu. Tak mniej więcej. Nie robiłam jeszcze nigdy, taka zwykła, po prostu tak naprawdę wrzucacie to, co macie. sto gram szpinaku, sto gram rukoli, czterysta gram piersi z kurczaka, cztery jajka na twardo, czerwona kap-, tfu, cebula, tak, kapusta, pęczek rzodkiewek, czarnych oliwek, oliwki odpadają, bo ja nigdy nie jadłam i nie mam zamiaru, i sto mililitrów sosu winegret. I przygotowanie oczywiście, no to najprościej w świecie, czyli pierś udusić, upiec czy tam ugotować, no i posiekać rzodkiewkę, cebulę, pierś tą pierś z kurczaka również. To wszystko oczywiście do, do właśnie tej miski, którą Wam pokazywałam, tą większą, szpinak. I ja zamiast y, rukoli, bo ja kiedyś kupiłam rukolę w Biedronce i powiem Wam szczerze, bo dwie, dwa opakowania były tak gorzkie, że, że już nie kupowałam ponownie, nawet teraz nie ryzykowałam, więc kupiłam po prostu mm, sałatę lodową i ją tak porwę na kawałki, także, także zamiast tej rukoli będzie takie zielone jajeczka, tak mniej więcej mam nadzieję, że to będzie wyglądało w ten sposób i polejemy to sosem winegret. Ja kupiłam sos francuski z, z winiar i ja tylko i wyłącznie z olejem będę go mieszała, także tak, także tak sobie zrobimy. A ta druga jest właśnie tak, kroi się ser, ser, przepraszam, szynkę, czy tam jakąś tam wędlinkę w takie, jak to się nazywają, paski, to są, to się jakoś nazywa, kurczę, słupki, o właśnie, takie paseczki, słupki. No i chyba też zrobię, bo w sumie mam ser, mam kawałek szynki, także taka, taka po prostu zwyczajna ją mieszacie, ale tutaj dodajecie po prostu trzy łyżki majonezu i dwieście gram jogurtu. Ale to będę robiła, tą na pewno będę robiła w drugi dzień świąt, dlatego że W drugi dzień świąt na śniadanie, o zbliżenie, na śniadanie będą przychodzili moi rodzice i wtedy oczywiście oprócz ciepłych potraw właśnie zrobię świeżą tą z kurczakiem, żeby tak wiecie fajnie było do podania, od razu taka świeża. No i zastanowię się, co zrobię z tą, tą, tą z serem, także zobaczymy, bo też mnie kusi, bardzo mnie kusi, tylko że hmm, muszę się zastanowić, bo żeby się to nie zmarnowało, później kto to zje wszystko. No i, i to tyle, kochani. Także my zasiadamy do gołąbków, pokażemy Wam efekt końcowy. E, Mój Aluś uwielbia gołąbki, po prostu dla niego to najlepsze danie, gołąbki i pierogi, także <laughs> ze względu na niego. E, I co, my się zabieramy do pracy, także trzymajcie kciuki, żeby nam się udało i wracamy do Was z gotowym efektem e, i jarzynki, i, i, i czy czego? Gołąbków, może coś tam w trakcie jeszcze roboty Wam nagram. E, Także...
Kurde, nie wrzuciłaś tutaj tego, weź idź.
<laughs> Co zrobię?
Ja pierniczę, co to się dzieje.
Bloopers! Dobra, miało być tak, jesteśmy...
Kula ziemska nie jest okrągła!
<laughs> Jesteśmy trzy godziny nie, później, czyli w niecałe trzy godzinki zrobiliśmy gołąbki i sałatkę. I tak, aha, gołąbki się miałam najpierw tak pokazać. Gołąbki się pichcą, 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 pichcą. Tutaj jak widzicie dwa takie garnki nam wyszły, tak pięknie wyglądają, są eleganckie, no takie fajne. I tak, jeśli chodzi o proporcje gołąbków, jak ja to robiłam, <laughs> Marcin, weź. To kilogram mięsa, kilogram mięsa. <laughs> Co ja powiedziałam?
A!
Kilogram mięsa, kilogram ryżu, dwie kapusty na tą porcję. Kapusty mają być nie okrągłe, tylko splaszczone.
Tak jak ziemia nasza jest splaszczona u bieguna.
A Aleks tutaj biegał w gacie.
Marcin, Aleks, zaraz, Aleks, weź ty się włącz, gadam. Tak, ma być, mają być kapusty.
Dobra.
Wracając do kapusty, już nie, nie mówmy o, <laughs> o kuli ziemskiej, bo my się tutaj sprzeczamy. To kapusty mają być takie płaskie. Jak są płaskie, to wtedy liście są takie okrągłe, fajnie się to zawija i ładnie wychodzi gołąbek. Jak są zaś za długie liście, to niestety tutaj z boku nie można tego fajnie zawinąć i niestety te gołąbki się tak źle, źle zawijają. Słuchajcie mnie, bo ja...
I niestety później są gołąbki, niestety są złe.
Tak, niestety są złe. Dobra, widzieliście gołąbki, znacie proporcje. Aha, jeszcze cebulka do tego oczywiście.
Dwie, dwie cebule yy, średniej wielkości.
Tak, i oczywiście margaryna, margaryna właśnie dla tłuszczu, dosyć dużo, żeby właśnie ten farsz tak się ze sobą skleił, żeby nie był taki sypki, wiecie o co chodzi.
Dużo.
Dziewczyny, które gotują, panowie również też będą wiedzieć. I moje dzieło piękne. O, zobaczcie, zobaczcie.
Lodówkę. Lodówkę.
Zobaczcie, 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 zobaczcie. Piękna sałatka jarzynówka w moim nowym, przepięknym pojemniczku. O, tak wygląda pięknie. Tu już Marcin wrąbał swoją część.
Tak, tak, tak.
Aha, i to był, to zostało nam ciasto.
A Olimpia nie pozwala mięsa jeść teraz.
<laughs> To jest nasze ciasto. No, tutaj było to oczywiście więcej, ale to jest nasze ciasto, które nam zostało na święta.
<laughs> Jeszcze się nie zaczęły święta, my już ciasta nie mamy, bo Marcin oczywiście musiał wrąbać wczoraj.
Tak, Marcin.
A, co miałam wam pokazać? Cicho teraz, Marcin, bo ja elegancką rzecz pokazuję.
No.
Mama mi przyniosła właśnie od mojej szefowej, bo ja wyszłam chwilę wcześniej.
Kartę. Nie, mama.
No ale no obojętnie.
Od pani Ani.
Tak, od mojej pani Ani, od mojej szefowej kochanej, przepiękną, przepiękny koszyczek. Zobaczcie, czy to nie jest uroczy. No ten koszyk po prostu jest rewelacyjny.
Tam jeszcze adwokat był. Yy, awokado.
E, ta awokado, ta a, ajer...
Ja nie wiem, tego nie piję.
<laughs> Likier jajeczny, a ja likier.
To.
To jest yy, adwokat, tak to się nazywa?
Likier, likier z jajek. Likier z jajek.
Awokado to jest, o, tak właśnie. Yy, my dzisiaj, dzisiaj nam wali palma, także wybaczcie. Yy, I tak, jak widzicie, tu mam pięknego barana, no tobie nie wali, nie, no oczywiście.
Mówię do ciebie. No i na gaz, co ty się tutaj z tym gazem zrobiła?
Pięknie.
Że się nie pali?
Musiał zgasnąć. Yy, piękne, jak widzicie, słodycze.
Nie.
O, kinderki dla Alusia.
Gołąbki do jutra by były gotowe na pewno.
<laughs> Baranek piękny. No, piękne, no cudowne są. Zobaczcie, że to nie jest słodkie. Jakie dostałam. Tiki taki moje ulubione, bo ja uwielbiam kokosy. Kokosy, tak, kokosy.
Kokosę lubię.
<laughs> Bo ja lubię. Mhm. Także taką dostałam jeszcze niespodziankę dodatkowo od mojej szefowej. Także naprawdę dziękuję bardzo, jest prze, prze, przepiękne. Franki, polujesz na to? Nie wolno!
Franki na muchy poluje.
No, Franki od rana na muchy poluje, bo mamy dwie w domu i chce je zjeść, ale jeszcze biedny, niedoświadczony myśliwy, nie?
Ostatnio chapnął jedną.
No, Franki! Cześć! No cześć, patrzcie jak merda ogonem, on lubi panciunię, no tak. Buzi, buzi, no cześć!
Mm, bo ona ją kocha.
<laughs> Patrzcie, patrzcie na czym Marcin jedzie. Marcin!
A ja, a ja
A ja...
Pokaż co robisz, no. A ja Aluś gra na tablecie, o.
A wam co wygrałem.
No pięknie. A Franki, nie wolno!
Pierwszy raz od x czasu.
Franki się do, do, dobrał do mojego serduszka. Nie wolno, to panciuni. Nie wolno panciuńki, chodź tu, no, no mój kochany. A daj uszko pani zrobi, pancia zrobi ucho, daj ucho. Franki lubi, jak go się ucho robi. O ucho, o ucho, no ucho, tak, ucho. O, mm, bo go ucha swędzą, ucholy, usioly.
Zrób mi ucho, nie.
Dawaj ucho. Marcin też lubi, jak jego drapie za uchem, także wiecie, mam dwóch takich.
Chodź, pancia. Chodź się siłować z pancią.
O, Franki się siłuje.
Daj panciowi. Daj. Daj.
O.
Daj.
Franki. O.
O nie, chapłeś.
<laughs> Poszła.
Daj. Daj.
Także tym oto pozytywnym akcentem z moją szaloną <laughs> z moją szaloną rodzinką, jak widzicie, całe życie z wariatami.
Tym oto akcentem pozytywnym.
Żegnam się z wami w tej części i zapraszam. Cześć kochani, witam was w drugim dniu świątecznym. Yy, właśnie jesteśmy po kościele, akurat jestem z Frankiem, bo musiał się wysiusiać, tutaj macie Frankiego. Yy, I mam nadzieję, że było widać. Yy, I zaraz idziemy do mojej mamy na śniadanko. Po śniadaniu jedziemy do, do mojego Marcina rodziców, tam na mały obiad i oczywiście też poczęstunek. Z rodzinką się troszeczkę spotkać, a później zobaczymy, co będzie się działo. Także, także, także to tyle bazą <laughs> wstępu w dzisiejszym dniu. Zobaczymy się za chwilę, coś na pewno ze śniadania nagram, może Może nie za dużo, jakiś taki, wiecie, skrót, co tam mieliśmy na, na stole wielkanocnym. I co? I chyba tyle. Także widzimy się za chwilę i coś tam będziemy gadać. Co?
Daj mi coś powiedzieć.
<laughs> Dobra, e, dobra, kochani, my już dojeżdżamy do mojego Marcina e, miejsca zamieszkania, czyli zaraz, Marcinku, powiesz swoje.
Witajcie, kochani.
E, Już dojeżdżamy powolutku. E, Akurat tak się skupiłam, bo patrzę, bo tutaj są auta, które pan ściąga z Niemiec, a my właśnie z Marcinem prowadzimy bardzo taką, naprawdę bardzo, ale to bardzo taką intensywną konwersację i tutaj sprzeczamy się bardzo ostro, jakie auto wybrać. I do was właśnie pytanie, wy nam pomożecie. Marcin, ty mów, jakie auto, no?
Sprzeczam się z żoną moją kochaną, że stawiamy na Astrę, trójkę. Żona chciałaby hatchbacka, ja bym chciał kombika.
A ja...
I?
Ja kombika z tego względu, że jest bezpieczniejszy raz.
A ja bym chciał to.
Aluś. A kosa.
Yy, przy uderzeniu w tył to na pewno, kurde, być... No.
Byłby bezpieczniejszy, no Marcin tak twierdzi, że...
Moim, zda... Moim zdaniem bezpieczniejszy raz.
Marcin od razu widzi czarny scenariusz, jak gościu w nas wjeżdża.
Dwa, lepszy komfort jazdy, więcej się pomieści.
No.
Ogólnie się bardziej podoba kombik. No ale moja żona by chciała krótką, bo się boi, że nie zaparkuje.
No. Tak.
Więc tłumaczę jej, że jak raz się przejdzie drugi, trzeci, to nie będzie chciała kombika zamienić na nic innego. Więc do was teraz prośba, doradźcie. Zobaczymy.
Kto co powie, bo...
Tak, to co powie, liczymy się z waszymi,
Z waszym zdaniem. A jeszcze się sprzeczamy, bo ja chcę...
z waszym zdaniem. Jeszcze mamy też, jeszcze rozmyślamy nad Vectrą.
Tak. Mhm. Tom też tak...
dwa tysiące czwarty, szósty rok.
Mhm. To już wiecie, jak ona wygląda mniej więcej.
E,
A Marcin oczywiście kolegom trąbi, kiwa, także mój Marcin cały.
z pracy. E, I myślimy też nad Toyotą Corollą.
Tak, i jeszcze sprzeczamy się, bo ja chcę benzynę, Marcin chce diesla. No bo oczywiście wiadomo, diesel lepszy, no po prostu, że jest lepszy, no jest bardziej taki, no po pierwsze, no i że po prostu jest lepszy, a ja chcę benzynę, bo twierdzę, że na diesle trzeba, trzeba mieć kasę, bo jak się zepsuje, nie daj Boże, to tam nie jest koszt naprawy dwieście złotych, tylko przynajmniej tysiąc.
Wolałbym diesla, bo mniej pali, zawsze mniej, mniej, mniej tej benzyny. A
I
Opel to jest solidna niemiecka firma, także tam diesel się nie, tam diesel się, tam się diesel nie psuje.
no, także mamy naprawdę tutaj strasznie się sprzeczamy. Jedziemy, jedziemy pół godziny i cały czas...
Doradźcie, kochani, i wytłumaczcie mojej żonie, że trzeba się liczyć ze zdaniem me, ze zdaniem męża trzeba się liczyć.
Ej, ale z góry mówisz, co mają powiedzieć. Oczywiście, także tutaj...
Przetłumaczcie jej, proszę was.
Także napiszcie mi, co myślicie, bo pisałyście też, ktoś mi pisał, że ma Astrę i tak dalej, i tak dalej. To, także napiszcie mi, jeśli ktoś z was ma takie autko, jak się spisuje, jaki komfort, co polecacie, może wasz mąż, porozmawiacie, będziecie wiecie, wiedziały coś tam więcej. Możecie pisać też na prywatne, prywatną skrzynkę, czy to, czy to też na mailu.
Pokaż mamy Mój, moje, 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 moje dzieciństwo gdzie było. Nie, w sumie nie dzieciństwo.
Aha, Marcin. Nie, bo ty tu mieszkałeś to...
Od dziesięciu lat w sumie.
Poczekaj, ja najpierw powiem, piszcie mi po prostu, co myślicie sobie ym, na temat tego auta, co, jak, jakim waszym, bo też yy, waszym zdaniem, jakie jest lepsze, diesel, kombik, także, bo na pewno też jeździcie różnymi autami, także czekamy na wasze, wasze opinie i zdania, bo naprawdę myślimy, oczywiście już nie kupujemy już, ale się zastanawiamy, bo chcemy ściągnąć oczywiście z zagranicy, z Niemiec yy, autko. Najprawdopodobniej Marcina kuzyn będzie nam ściągał, także, także jeszcze mamy czas, ale już się rozglądamy, już chcemy mniej więcej zarysować to, co chcemy mieć i, i zobaczymy. Także no, jesteśmy już na miejscu w Marcina. To Marcin, no nie jest twoje dzieciństwo, bo ty tak naprawdę się trzy razy przeprowadzałeś?
Nie, nie, nie.
O, właśnie, no. Mm. Także dobra, my idziemy tam do Marcina, w sumie mieliśmy być na dwunastą, jest godzina trzynasta dwadzieścia, no ale trudno, no. Jak to my zawsze się spóźniamy.
Dziękuję kochani, dziękuję kochani.
Także czekamy, nie Marcin?
Liczymy na was.
Na wasze wiadomości. Dobra, także do zobaczenia za chwilę. I kochani, już jesteśmy po imprezie. Godzina osiemnasta szesnaście, <laughs> Aluś akurat, no ale prawie.
Ale blisko byłeś, Ali.
E, blisko byłeś. No i co? I my już sobie wracamy powolutku, jeszcze idziemy do mojej babci Krysi, ale tam raczej nic nagrywać nie będę, bo wiecie, nie każdy lubi się nagrywać, tak jak ja. Na przykład i mój mąż.
<clears throat> Idziecie?
I mój mąż.
Idziecie do babci jeszcze?
Idziemy razem, kochanie. Tak?
Nic nie mów.
No to już wiesz. Nie no, idziemy sobie do babci jeszcze zajrzeć, tam e, chyba moja chrzestna przyjechała, zobaczymy. I tam pewnie znowu coś postawią na stół, ja już naprawdę patrzeć nie mogę, jest pierwszy dzień świąt, już po prostu najedzona jak beczka.
Daj mnie, daj mnie, daj mnie.
No, Marcin.
Kochani, kochani, a ja zjadłem, kochani, śniadanie bardzo takie, uff, wypasione i nie mogłem nic jeść później.
Syte, syte. Normalnie nic nie zjadł u mamy, wierzycie w to? Mama miała rolatki, mama miała, to była Marcin chyba szyneczka, co?
Taki byłem pełny jak normalnie, rano się najadłem jak...
Zaraz, Olunia.
Mama, ja nie fajnie, ma, mama, jak, jak, jak są mama drzewka.
Aha, aha, dobra, zaraz pogadamy, bo Aluś gra na tablecie i coś tam, patrzą, kochani, dobrze. I mam, Marcin, co mama miała jeszcze szynkę chyba, miała e, drób, no mnóstwo jedzenia.
Miała mama, miała łódka, miała
Łódka, to była taka szynka, to co ja jadłam, nie? W plastrach takich.
rolatki, miała rolatki wieprzowe albo wo wołowe miała.
Tak, i jeszcze właśnie szynka. <laughs> Ja zawsze z tą szynką.
Miała karczek, kochanie.
Tak, ale to co jadłam, to była szynka, taka bardziej sucha. O, moja piosenka leci, słuchajcie tego.
Ale bez, ale bez podniecania się, spokojnie, spokojnie, bo zaraz głosiki wypa- nam się rozwalą.
No głośniej.
Nie można głosić, będzie harczało.
A nie przesadzaj, jeszcze troszkę.
Kochani na pewno słyszą.
Kochani, słyszy, słyszycie?
Słyszymy!
<laughs>
Słyszymy głośno i wyraźnie.
Yy, dajcie znać, czy yy, uważacie też, że... Yy, bo to jest... Kto, co, co to jest? Saksofon? Jest taki sexy.
Radio.
A Radio S K.
Jak saksofon jest sexy, to ja jestem kurwa ksiądz.
<laughs> No i dobra, także my sobie, moi drodzy, wracamy e, powolutku, bo oczywiście nie ma dużego ruchu, ale trzeba za- zachować bezpieczeństwo na drodze.
Ja jestem seks bomba.
Jest to seks bomba?
Jak saksofon jest seks.
No jest seks, no to Marcin jest seks bomba, niech tak będzie, nie?
Chodzi o to, czy ładnie, ładne dźwięki wydobywa, a nie seks. Ja już znalazłem.
Ale to jest taki odgłos saksofonu, jest taki, kurczę, no sexy.
To posłuchaj sobie Dinka Fit Synthetical. Orkiestra.
Ale to jest takie e, bardziej techno, a to jest takie naprawdę...
Zobacz dopiero, co to jest.
Ach, mm, jak to mówi mój jeden z moich klientów w sklepie. Mm.
Klientów.
<laughs> Pan Wojtek. Dobra, bo ja już...
Miodzio.
Ej, panie kochani, na...
Miodzio, jest miodzio. Mua. O, kochani, patrzcie na niego.
Witajcie, kochani.
Aluś ma duże parcie na szkło, także tutaj macie już moje zastępstwo. Jak odejdę na emeryturę, to Aluś przejmie mój kanał, tak?
Tak.
Kochani, kochani, jak wam się podoba mój nowy fryz, kochani?
O.
Kochani, kochani, jak podoba wam się moje nowe
Oczywiście żartowałem, nie jestem narcyzem. Aczkolwiek, dobrze oglądam?
<laughs> Pan ma na już. E, dobra, i co ja mówiłam o jedzeniu? Dużo jedzenia, mnóstwo jedzenia, bigosy, jarz, sałatki jarzynowe, szynki, jakieś boczki rolowane, mięso, także naprawdę była tego masa.
Ryby.
O, to ryby?
Ej!
Jajka, Marcin, pomyliły ci się święta. Co, kochani?
Kochani, siła ma kobasa!
<laughs> Jak?
Siła, masa, moc, kiełbasa.
Kochani! Siła ma kobasa!
Nie kiełbaska, tylko kiełbasa.
Siła, masa, moc, kubasa. <laughs> I dobra, i teraz jedziemy na kolejną wyżerę jutro. Marcin, jemy coś jutro czy nie?
Do McDonalda jedziemy!
Ale brzydko mówisz, wyżerę.
No wyżerę.
Nie wiem, chyba ty będziesz żarła. Ja będę się delektował.
Dobrze, ja będę żarła, a co?
Ja pierniczę.
Niech będzie. Ja jestem z wioski pochodzę, kochanie, ty jesteś z miasta.
Kochani, kochani, ja jadę teraz do domu. Kochani, kluczyki, kochani, odkładam. I kochani, kupuję sobie, kochani. No, wiecie co.
Całka?
Marcin, Marcin dzisiaj był e, abstynentem, bo było oczywiście na stole postawiony alkohol, ale za to, że Marcin dzisiaj jedzie, także żona umie, obiecała mu, że wypije dwa piwka, także no dobra, niech wszyscy wiedzą wszem i wobec, że żona obiecała mu dwa piwka, tak?
Tak. Plus następne dwa.
Tak, no. Niech tak sobie tłumaczy. Dobra, kochani, my jedziemy bezpiecznie drogą do babci i na pewno się odezwę do Was w jutrzejszym dniu. Jutro raczej nic takiego fajnego i ekscytującego dziać się nie będzie, bo raczej będziemy siedzieć w domku, ale coś tam może jeszcze delikatnego na zakończenie.
Kochani,
Marcin ma bardziej na szkło, no hello!
kochani, wchodźcie na Facebooka mojego, kochani, i lajkujcie moje zdjęcie, kochani.
Witajcie, witajcie kochani!
Bijemy rekord.
Marcin zbiera lajki na Facebooku, podlinkuję wam tutaj pod spodem, jak nie zapomnę. Przypomnisz mi, kochanie.
Okidoki.
No, także na razie trzymajcie się, kończymy pierwszy dzień świąt i zobaczymy się jutro. Pa!
Bye bye.
Pa, Luś!
Bye bye!
Bye bye, kochani.
Buziaki!
See you, my sweetie.
Pa! <laughs> Chodźcie.
Ja znowu będę na kamerze? Jako boss?
A chcia... chciałbyś być?
Oczywiście mnie można kamerować i tam pokazywać.
Frani. No cio, chodź tu. Frani. Co, Franula? Ty, wąchaczu jeden. No halo. Cześć kochani, witam Was już w ostatnim dniu, czyli w drugim dniu świąt. My jesteśmy po śniadaniu, przed chwilą mogliście widzieć właśnie mój, mój osobisty stół wielkanocny, potrawy, które na nim się znalazły. I co na nim było? No tam widziałyście na pewno sałatkę jarzynową, tą taką wyższą, to była ta sałatka ze szpinakiem i kurczakiem. Właśnie do góry miała takie jajka, oczywiście gołąbki, biała kiełbasa, szyneczka, chlebek, jajka po prostu zwykłe. Co my tam jeszcze mieliśmy? Galaretę, no takie wiecie, no same pyszności. I teraz jedliśmy, ja jestem z Frankiem, jak widzicie, <laughs> na spacerze. Zaraz będziemy szli do mojej drugiej babci Krysi na kawkę i na ciasto. O, Frankiego widzicie tam? Na ciasto chwilę odpocząć, później na jakiś spacerek z Frankiem musimy trochę pochodzić, żeby się wybiegał chłopak. <laughs> No i co? No i później będziemy odpoczywać przed telewizorem, także myślę, że nagramy zakończenie już.
W tym momencie, bo i tak filmik będzie na pewno długi, bo widziałam, że te części były, były długie. Także dziękuję Wam, kochani, serdecznie za uwagę, za to, że z nami byliście w sumie w tym świątecznym dniu, że razem z nami świętowaliście. Mam nadzieję, że Wasze święta też były udane, też w gronie rodziny i że spędziliście je jak najlepiej, pogodnie, radośnie i że jak gdzieś wyjeżdżaliście, to dojechaliście bezpiecznie do domu. Także życzę Wam jeszcze raz wesołych świąt, spóźnione, ale szczere. Pisałam Wam życzenia na, na blogu i też właśnie pisałam Wam przepis na tą sałatkę z kurczakiem i ze szpinakiem. Dajcie znać, czy któraś z was, z Was robiła, a jak nie, czy któraś z Was będzie <laughs> robiła, bo tam jest przepis, także ja Wam podam tutaj linka na dole. Także co, dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i jeszcze raz wesołego.